Pozbądź się brudu i alergenów oraz utrzymuj zdrowsze i przyjemniejsze środowisko w swoim domu. Profesjonalny odkurzacz do foteli i siedzeń samochodowych AERIUM R tysiąc sześćset Clean to potężne narzędzie, które z łatwością dogłębnie usuwa brud, plamy i nieprzyjemne zapachy. Dzięki dużej mocy ssania i zestawowi poręcznych akcesoriów dostosowuje się do różnych rodzajów powierzchni. Praktyczny dwustopniowy system zapewnia higieniczne i wydajne czyszczenie. Duży zbiornik, prosta obsługa i lekka konstrukcja sprawiają, że jest to idealny pomocnik do domu, samochodu i firmy. Model ten jest idealny dla tych, którzy cenią sobie funkcjonalność, a także łatwą obsługę i elegancki wygląd. Zafunduj sobie perfekcyjne sprzątanie w domu i w podróży. Dzięki AERIUM R tysiąc sześćset otoczenie wokół Ciebie będzie zdrowe i przyjemne.